Się. Prędzej wydrinkuję rosyjski royal, niż zjem wątrobę jakiegoś biednego zwierzęcia. To barbarzyństwo!
Okej, będzie nam potrzebna ta wątróbka. Ale tak swoją drogą to ja też nie lubię wątróbki. <laughs> Też bym jej nie zjadła.
Cóż za wyrafinowane potrawy. Musiały kosztować majątek.
Te wyrafinowane potrawy. W sensie nieprzerobionego gołębia. <laughs> Tak, to są gołąbki w wersji różowa pantera. <laughs>
Nie chcę, dziękuję, nie lubię.
O, masakra.
Prowadzę bezsensowne rozmowy. Jem odrażającego ptaka. Kiedy wreszcie ujrzę słynne zęby?
Jestem wegetarianką. Zadowolę się wodą. Jak uważasz, ale to jest woda wołowa, moja droga. To był tylko żarcik. Claudio, powiedz jej.
To taki żarcik bardzo bogatych ludzi, pani Izumi. Wyrobi się pani.
<laughs> Niech was nie dotknie słów mojej głębia, lecz za skarby żadne ja nie zjem gołębia.
Cóż, nikt tu chyba nie lubi gołąbków.
Te gołąbki są boskie.
No, może oprócz niej. <clears throat> Ona jest zachwycona.
Ktokolwiek powiedział, że gołąb jest bezwartościowym ptakiem, nigdy nie spożywał go w tym sosie.
I on też. Tak, fascynujące. Dobra, to zabieramy co tu potrzebujemy. Sałatkę weźmiemy. <clears throat>
Grecka sałatka. Na pewno doda odpowiedniego smaczku do naszego zaklęcia.
Właśnie. I ciasteczko.
Sama upiekłam te ciastka z 3-miesięcznym wyprzedzeniem. Teraz mogą być już one trochę twarde, ale nic to. Jeśli ktoś złamałby sobie ząb, znam doskonałego dentystę. <laughs>
Jedno ciasteczko dziennie i serduszko jak dzwon murowane.
Tak. No, to teraz możemy wyruszać. Z naszym transfusiem. Gdzie by tu pojechać najpierw? Może na Indonezję. Bo do Indonezji. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć.
Wylądowaliśmy na jakiejś łajbie. <laughs>
Cześć chłopaki, mogę wkręcić się na wasz jachcik?
To nie jachcik, Różuś, to łódź rybacka.
To może złowimy jakieś sztuki.
Za różowyś, przyjacielu.
Coś takiego, normalnie rasiści jacyś. Dlatego, że jest różowy, to nie chcą z nim wędkować. Nieładnie, nieładnie.
Nie wiecie przypadkiem, co może być nośnikiem duszy ludzkiej?
Nie mam pojęcia, jesteśmy bugisami.
Przerażającymi bugisami.
Handlarzami i żeglarzami nie obawiającymi się najstraszniejszych monsunów. Swoją drogą potrzeba trochę wiatru, aby powstał dobry monsun.
Jak byłem mały, słyszałem o was wiele strasznych opowieści.
Nie dziwię się.
Jest tylko mały problemik. Opowieści były straszne, a tutaj... Przecież to niemal sielanka. Łódeczka, słoneczko, rybki.
To nasi przodkowie byli strasznymi piratami, grabiącymi wszystko i wszystkich wokół. Kto stanął im na drodze, ginął. My ze względu na czasy musieliśmy trochę wyluzować.
A, to zaczyna mieć sens.
Ale, kilka miesięcy temu sąsiedzkie plemię Bugisów zaatakowało statek wyładowany bogactwami. Wyrżnęli wszystkich na pokładzie.
To nie było zbyt miłe ze strony sąsiedzkich bugisów.
Tak, teraz gdy liczą pieniądze, pewnie im przykro.
<laughs> Tak, na pewno.
Spróbuj tak. Pójdzie szybciej.
Modlę się o wiatr, żebyśmy mogli żeglować i o jedzenie, żebyśmy mogli się pożywić i o pieniądze, zdrowie, piękne kobiety czekające na przystani i o... Przepraszam, trochę pojechałem.
Faktycznie. Przesadziłeś.
Łatwo ci osądzać. Wpadłeś tutaj na chwilkę, by zgodnie z ideą niezbyt mądrych gier przygodowych znaleźć jakiś przedmiot potrzebny do ukończenia gry. A my tu tkwimy na słońcu ładnych parę dni i nic. Ale to nic nie wskazuje na to, by choćby maleńki zefirek dmuchnął w nasze żagle.
Przepraszam, nie wiedziałem. Obiecuję, że przy okazji skonsultuję się z Grażyną Padę. Może będę miał jakieś pomyślne wieści.
Okej, zobaczymy, co w garnuszku.
Coś puściutki ten garnuszek. Załoga musi być głodna.
Tak jest.
Zabieramy worek.
Nigdy nie wiadomo, kiedy taki worek się przyda.
Och, już za niedługo. Zapewniam. I tak, powinniśmy wziąć jeszcze te płetwy, ale jak je spróbuję wziąć, to niestety nam zabronią, więc będziemy musieli najpierw odwrócić ich uwagę.
To płetwa i ogon wielkiego rekina.
Po kiego grzyba ktoś miałby obcinać rekinowi płetwy i ogon?
Powód jest bardzo prosty. Pieniądze.
Pieniądze? Potworne. Nie przyszło wam do głowy, że pieniądze to nie wszystko.
Taka lajfa, koleś.
No, to spływamy do wody. O, i tutaj mamy tego biednego rekina, któremu obcięli wszystko. <laughs> Masakra to jest. No. Najpierw pogadamy z wężem.
Cześć! Jestem wężem morskim. W moim ciele jest tyle trucizny, że bez trudu mogę powalić 70 dorosłych mężczyzn. Jestem najbardziej jadowitym wężem świata. Czaisz bazę? <laughs>
Dobra, to już wiemy, że trzeba uważać na węże morskie. <laughs> Ale my go potrzebujemy.
I leżeć mi w tym worku, dopóki nie wypuszczę. Może zburzę imidż twardziela, ale mam nadzieję, że ten wąż mnie nie dziabnie.
Dobra, zobaczymy, pogadamy z tym rekinem.
Stary, pomożesz? Kombinuję nad dobrym tekstem epitafium. Na razie wymyśliłem coś takiego. Tutaj spoczywa jeden z ostatnich białych rekinów, którego pocięli głupi ludzie, by jakieś snoby mogły zjeść jego płetwy w drogiej, pretensjonalnej restauracji. Może być? A swoją drogą, co za głupi los mnie spotkał.
Ale bandytyzm. Rekinie, nie łam się. Obiecuję, że odzyskam twoje płetwy albo nie nazywam się Różowa Pantera.
Byłbym wdzięczny, Różowa Pantero.
No. Będziemy się przeciwstawiać takim barbarzyństwom. Nieładnie tak rekina załatwili.
Nigdy nie wiadomo, kiedy przydadzą ci się skorupiaki.
O, to już za niedługo. <laughs> Oczywiście. Odwrócimy tę uwagę tych żeglarzy. Damy im trochę żarcia, co nie będą zwracać uwagi na zabierane przez nas płetwy rekina.
Ej, panowie! W tym garnku jest tyle żarcia, że powinno starczyć dla wszystkich.
Super! Ze skorupiaków można zrobić świetną zupę.
Ach, jak się wszyscy rzucili. <laughs>
Doskonałe! Najlepsze skorupiaki, jakie w życiu jadłem.
Teraz, kiedy wszyscy zajadają się zupą ze skorupiaków, pewnie nie zauważą, że zabrałem im płetwy rekina.
No.
Doskonałe!
No, z powrotem do wody teraz. Oddamy rekinowi jego własność. Też.
Ale jazda! Znów mogę pływać i cieszyć się życiem. Super! Dzięki, stary, wielkie dzięki. Wiesz, tak sobie myślę, że może przerzucę się na wegetariańską dietę i zacznę uprawiać jogę. Trzeba nad sobą pracować, no nie?
Spoko, niezły pomysł. Słuchaj, mam do